Ja Anon, student informatyki, wizyta w księgarni Empik. Pani pyta.
W czym możemy pomóc?
Ja szukam książek na temat programowania funkcyjnego.
Proszę poczekać.
Lekka konsternacja. Pani poszła do swojego komputerka.
Przykro mi, książki o tej tematyce, programowaniu u nas nie ma.
Chodziło mi o grupę języków w ramach paradygmatu programowania funkcyjnego.
Proszę poczekać.
Grupa trzech pań konsultantek się zebrała i kminiła, o co temu dziwnemu klientowi chodzi.
Jak to się pisze?
Więc mówię i dodaję info uzupełniające. Wie pani, to grupa języków na bazie rachunku lambda, trochę teorii, kategorii, LISP, Haskell, ML, Scala. Tak jakby pani programowała na uniwersytecie 30 plus lat temu. Klasyka. Pani na to.
Cóż bym mogła panu zaproponować takiego?
Patrzę na nią, ona na mnie.
Proszę zobaczyć to.
I podaje mi Kamasutrę Informatyka V2.0 po najnowszym upgrade'zie, tylko dla wtajemniczonych. Krzyczę na nią, co pani? Za zboczeńca mnie ma? Typowego informatyka? Co by dziewczyny nie miał? Wychodzę zdenerwowany, z książką w ręce, w sumie profit.